Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj
Materiał na temat Nano Banana, na temat którego powstało już naprawdę setki różnych materiałów.
ja od dłuższego czasu przyglądałem się temu generatorowi, oglądałem mnóstwo materiałów, sam go testowałem na różne sposoby i tak naprawdę chciałem nagrać materiał 100 zastosowań Nano Banana i pokazać Wam 100 różnych zastosowań tego generatora od Google, który jest darmowy i który w tym momencie jest jednym z najlepszych generatorów darmowych na rynku. Niedawno wyszedł również Seedream, który jest również znakomity i nawet ma lepszą jakość obrazów w wygenerowanych obrazach. Natomiast i o tym mówiłem na AIsferze. Natomiast stwierdziłem, że pokazywanie Wam i robienie kolejnego filmu na YouTube, który będzie pokazywał właśnie przykłady, jest trochę bez sensu. Są takie strony jak Nano Banana Guide, to jest strona znaleziona przez Ninę z AIsfery. Dziękuję Ci, Nina, że podzieliłaś się ze społecznością tą stroną, gdzie na przykład macie 100 różnych zastosowań Nano Banana. Wchodzicie, klikacie Case Study i macie zastosowanie, macie prompt, który możecie sobie skopiować i lecicie dalej i dosłownie w kilka sekund jesteście w stanie przejrzeć takie różne zastosowania i przykłady, więc robienie z mojej strony takiego materiału nie miało sensu. Postanowiłem zrobić materiał, który będzie jedynym materiałem, który musicie oglądać na temat Nano Banana, dlatego że będzie on dostosowany do Waszych potrzeb, dlatego że każdy z nas potrzebuje całkowicie czego innego, ale dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć aplikację własną z Nano Banana za darmo, dosłownie w kilka minut. Ten materiał nie jest długi i pozwoli Wam to wykorzystywać, ten generator obrazów, do własnych potrzeb, a że będzie to dostosowane do Was, to wystarczy tylko kilka kliknięć, wrzucenie zdjęcia, opisowy tekst w języku polskim i otrzymacie rezultat taki, jak chcecie. A jeśli zastanawiacie się, kim ja jestem i na jaką cholerę w ogóle macie mnie słuchać, to ja nazywam się Grzegorz Piekarczyk, prowadzę już od paru lat społeczność o nazwie AIsfera. Jest to, jak widzicie, zamknięta społeczność, w której są osoby, które kupiły zarówno moje e-booki, jak i pełny dostęp do AIsfery. Mamy tutaj społeczność oczywiście, tak jak powiedziałem, mamy tutaj lekcje, mamy tutaj tutoriale. W tym momencie, jak widzicie, jest 111 różnych tutoriali i również będzie tutorial, jak zrobiłem intro do tego materiału tutaj na YouTube. Kolejny materiał na naszej AIsferze to będzie właśnie tutorial z intro do tego filmu, który oglądacie i jak to zrobiłem, to co widzicie teraz. Wszystkie oczywiście informacje macie na dole, macie link do mojego pakietu e-booków na temat tworzenia obrazów, ale nie tylko, jak również do AIsfery.
Każdy, kto kupuje mój pakiet ebooków, otrzymuje kolejne e-booki za darmo. Jest to zasada, którą wprowadziłem niedawno. Kupujesz raz pakiet e-booków i kolejny e-book dokładany do tego pakietu będzie 1 października. Wszyscy, którzy kupili ten pakiet e-booków mój, otrzymają ten e-book za darmo. Nie przedłużając, zaczynajmy, moi drodzy. Więc tak, pierwsze, co musicie zrobić, to wejść na po prostu Google AI Studio i tutaj będziemy budować naszą aplikację. Jednak zanim sobie ją zbudujemy, ja Wam pokażę trzy aplikacje, które zbudowałem dosłownie w kilka minut. Pierwsza aplikacja, takie najprostsze zastosowanie, to jest generator zdjęć produktowych. Jak widzicie, wrzuciłem tutaj zdjęcie puszki, napisałem słoneczny dzień we Włoszech, znajdź inspirację, generuj pomysł na prompt. On mi wygenerował kilka takich pomysłów na prompt. Ja kliknąłem taki opis, wybrałem proporcje obrazu i generuj zdjęcie i mamy wygenerowane zdjęcie. Tutaj po tej stronie możemy dostosowywać tą aplikację, czyli w momencie, kiedy coś jest nie tak, kiedy się pomyli, no to my możemy sobie ją dostosować i coś zmienić. To jest właśnie genialne, że możecie ją całkowicie dostosować pod swoje potrzeby. My sobie zrobimy taką aplikację tutaj w tym materiale, więc spokojnie na razie pokazuję Wam, jak wyglądają te przykłady. Weźmy sobie jakiś, słuchajcie, inny produkt. Czy ja jestem w stanie tutaj znaleźć, słuchajcie, jakiś produkt? Dobra. Tutaj mamy ten corn cakesy i powiedzmy targ z owocami marakui, bo to jest marakuja. Klikamy generuj pomysł, więc widzicie na żywo, jak korzystam z tego generatora, którego stworzyłem sam. To jest moja aplikacja i nie dość, że można ją używać, to jeśli ją udostępnię komuś, to ktoś może dostosować sobie tę aplikację pod siebie i jeszcze dołożyć coś do tego, ale stworzenie jej to jest naprawdę kilka minut. Nie jest mega szybkie, jak widzicie, tutaj szuka cały czas tej inspiracji, więc nie działa to bardzo, bardzo szybko, tak jak większość generatorów, no ale on teraz w tym momencie analizuje to zdjęcie i pod to zdjęcie po prostu przygotowuje naszą scenę i mamy. OK, tutaj klikam pierwszą lepszą i od razu nam wskakuje. Tutaj zostawiamy sobie, możemy sobie dać 9 na 16 jako wysoki i klikam generuj zdjęcie i to zdjęcie mi się tutaj generuje. W miarę szybko powinno to wygenerować, ale sobie do tego wrócimy, żeby nie przedłużać. Kolejne, słuchajcie, generator mock-upów, nawet z kimś rozmawiałem, że chciałby takie narzędzie. Wrzucasz zdjęcie, a on generuje dookoła pomieszczenia. I słuchajcie, widzicie, to jest to zdjęcie, które było wcześniej z Coca-Colą i to jest mock-up, który jest naprawdę no, dobry, dobry ma realizm. Daję, stwórz kolejny i tutaj wrzucamy sobie, słuchajcie, zdjęcie, jakiekolwiek zdjęcie, powiedzmy, niech to będzie, słuchajcie, Tu mam takie zdjęcie takiego o psa z nosem, to akurat generator Rave, to niech będzie lobby hotelowe. Proszę, daję generuj pomysły, on generuje pomysły na różne prompty. Jak widzicie, one też inaczej są zbudowane, ale wszystko, to jak wygląda, to jakie są kolory, jakie są przyciski, czego brakuje, możecie tutaj po lewej stronie sobie dostosować naturalnym językiem z nim rozmawiając i on wtedy będzie to poprawiał. A jeśli jesteście na AIsferze, to mamy osoby, które zajmują się programowaniem i one również mogą ewentualnie pomóc, także pamiętajcie, że zawsze na AIsferze w naszej społeczności możecie poprosić o pomoc. Mamy tutaj prompt i teraz ja dodałem jeszcze, że jest czarna rama, biała rama, brązowa rama albo antyrama. Dajmy czarną ramę i dajmy tutaj proporcję, powiedzmy niech to będzie kwadrat i dajemy generuj mockup i za chwilę tutaj mamy mockup, wracamy do tego poprzedniego zdjęcia. Zobaczcie, mamy nasz produkt i mamy zdjęcie, możemy je sobie zapisać. Tutaj nie widać jakiej ono rozdzielczości, ale ono jest naprawdę dobrej rozdzielczości i wygląda w ten sposób. Zobaczcie, że napisy tutaj wszystkie są czytelne, nie zostały zmienione, może za wyjątkiem tych malutkich, najmniejszych, no ale to jest po prostu nieczytelne i nie widać, żeby to był jakiś z tym problem. Więc jak widzicie, mamy takie zdjęcie produktowe i lobby hotelowe, proszę, mamy lobby hotelowe, mamy je w kwadracie i mamy tutaj zdjęcie w czarnej ramie i tyle, słuchajcie, i możemy dać stwórz kolejny, możemy tam dodać różne inne rzeczy do tej naszej aplikacji. No i ostatnia aplikacja, Studio Wirtualnej Influencerki. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj wrzucam sobie moją influencerkę, powiedzmy to będzie taka influencerka, to jest akurat Higgsfield Soul. No i nie mam pomysłu, to jest zazwyczaj problem, prawda? Nie mam pomysłu, jakie by tu zdjęcie zrobić, prompt, daję generuj pomysł. Co ja zrobiłem? Ja poprosiłem o stworzenie aplikacji, gdzie będę wrzucał zdjęcie influencerki, on będzie mi generował pomysł na nowe zdjęcie z tą osobą, ale nie będzie zmieniał jej twarzy, będzie zmieniał jej ubiór i będzie zmieniał wszystko dookoła. W pewnym momencie mi ją wsadził w jakimś takim kosmicznym miejscu, więc musiałem doprecyzować w prompcie, w budowie tej aplikacji, żeby używał tylko realistycznych miejsc i żeby to wszystko było jak najbardziej realistyczne. On to zrobił. I później po wygenerowaniu takiego zdjęcia poprosiłem go również o to, żeby ostatni krok to był pomysł na opis w języku polskim, który będę mógł wrzucić pod to zdjęcie. Więc jak widzicie, również jest tutaj już po wygenerowaniu zdjęcia będziemy mogli wygenerować opis. Tych zastosowań, to są trzy zastosowania, na które wpadłem. Tych zastosowań może być naprawdę sporo, więc to już od Was zależy, czego Wy potrzebujecie. Czy to będzie mamy, daję generuj zdjęcie, W trakcie, jak Wam tutaj to wyjaśniam. To zależy od Was, tak? Jedna osoba będzie potrzebowała zdjęć produktowych, druga osoba będzie chciała zdjęcie influencerki, inna osoba na przykład, nie wiem, będzie robiła tkaniny obiciowe do mebli, więc może sobie zrobić, proszę, i mamy nasza influencerka oparta o mur i dajemy wygeneruj opis i mamy. Będzie mogła, wracam, będzie mogła na przykład, jak robicie, prawda, obicia do mebli, będziecie mogli generować meble ze swoimi obiciami. Jak robicie obrazy, robicie zdjęcia, to co już pokazywałem, mock-upy pewnego rodzaju. Jak robicie jakąś galanterię skórzaną, torebki, to możecie do tego generować różne influencerki. Zawsze możecie stworzyć, żeby wy wrzucacie produkt, a ty tworzysz mi osobę, która będzie ten produkt nosiła, używała. Proszę, słuchajcie, zobaczcie, mamy tutaj opis do naszej influencerki łącznie z hashtagami. Łącznie z hashtagami. Super, dobra. No to teraz przechodzimy, słuchajcie, do naszego tworzenia tej aplikacji. Wchodzimy w Google AI Studio, klikamy Build po lewej stronie i tutaj mamy taki bardzo fajne również przykłady, zobaczcie, inni też stworzyli. Tutaj mamy Gembów, taką budkę, słuchajcie, która powoduje, że wykorzystuje, zaraz zobaczycie, kamerę, robimy zdjęcie, a tutaj możemy wybrać, co chcemy, jaki efekt. Robimy zdjęcie i on tutaj nam tworzy ten efekt. Tutaj zdjęcie banana, czyli ubierze mnie w strój banana i to również jest aplikacja, słuchajcie, którą Wy możecie stworzyć i która wykorzystuje właśnie to Nano Banana, bo za pomocą kamery proszę, <laughs> zobaczcie, jak to wygląda genialnie. Za pomocą kamery w laptopie zrobił zdjęcie i ubrał mnie w banana, więc taką aplikację też możecie stworzyć. To już zależy od Was. Możecie stworzyć każdą aplikację, która wykorzystuje Nano Banana, czyli w tym momencie jeden z najlepszych generatorów pod Wasze potrzeby. Co musimy zrobić? Musimy tylko wpisać prompt i to w języku polskim. Później będziecie sobie to dostosowywać. Stwórz aplikację do fotografii produktowej. Ja wrzucam zdjęcie, później generuję pomysł na tło, wybieram proporcje zdjęcia i generuję zdjęcie. Tyle. Słuchajcie, chciałem jak najprościej, żeby też nie ten był taki nie za długi ten materiał, ale też w związku z tym, że Wy będziecie się posługiwać, prawda, takim potocznym językiem. Jak widzicie, on teraz tworzy tą aplikację.
I to, co powiedziałem najważniejsze, nie zrażajcie się, bo to jest najważniejsze w pracy ze sztuczną inteligencją, żeby się nie zrażać. Mi, jeśli chodzi o tą aplikację z wirtualną influencerką, zajęło, no myślę, że tak około 40 minut stworzenie tej aplikacji, dlatego że cały czas wyskakiwały jakieś błędy, cały czas było nie tak. Na samym początku nawet załadowałem zdjęcie influencerki i chciałem, żeby wszystko było tworzone na podstawie jednej osoby, nie było tego miejsca na wgranie zdjęcia i niestety on się gubił w tym, nie potrafił zaszyć w kodzie tego zdjęcia w taki sposób po prostu, żeby zawsze generował z tą osobą, więc dodałem, żeby wgrywać za każdym razem to zdjęcie i wtedy to już poszło od strzała i zaczął generować, więc czasem będzie tak, że będzie jakiś problem, napiszcie na AIsferze, słuchajcie, i wtedy pomożemy i gdzieś będziemy mogli to obejść, ale najważniejsze to po prostu się nie zrażać. Gdzie mam to studio moje? Tutaj. Jak widzicie, on teraz koduje i tworzy tą aplikację i za chwileczkę ona będzie gotowa. Nie zrażajcie się. Jeśli coś będzie nie tak, no to piszcie, wyskoczył, jeśli na przykład wyskoczy Wam błąd jakiś, to skopiujcie treść tego błędu, wklejcie je tutaj w okno dialogowe po lewej stronie i on poprawi Wam wtedy to i sprawi, że to będzie działać. W momencie, kiedy już aplikacja wyjdzie, bo tutaj on cały czas robi, po prostu dajecie tutaj u góry Save App, więc ja sobie ją, o, chyba tą nawet miałem niezapisaną, więc tutaj mamy Save App, ona jest zapisana, zapiszę wszystkie swoje aplikacje, bo pracowałem nad nimi dzisiaj dość, dość długo, więc tutaj mamy tą aplikację i zawsze w trakcie możemy sobie ją edytować, możemy dać na pełen obraz, prawda, tak jak widzicie tutaj i używać w trybie pełnego obrazu. Jak damy back to start, jesteście w swoim Gemini w ogóle powinienem powiedzieć, a nie Gemini. Natomiast jak jesteście w Google AI Studio, no to tutaj macie zakładkę Wasze aplikacje i jak widzicie, tutaj mam 4 aplikacje, które stworzyłem za pomocą Gemini w Google AI Studio i możecie tutaj sobie wrócić do tych aplikacji. Klikam Studio Wirtualnej Influencerki i mam Studio Wirtualnej Influencerki. Tutaj cały czas nam koduje, ale myślę, że za chwileczkę powinien skończyć i w momencie, kiedy on skończy, to będzie podgląd naszej aplikacji. Widzicie, tutaj jeszcze tego podglądu nie ma, ale będzie podgląd i będziemy mogli zobaczyć naszą aplikację. Więc moi drodzy, tak naprawdę to jest wszystko. Proszę, mamy aplikacja skończona i ile to trwało? No kilkadziesiąt, no może nie kilkadziesiąt, parę minut i mamy. Tutaj możemy wrzucić nasze zdjęcie, tak jak było, no tutaj powinno być zdjęcie, prawda, produktowe. W momencie, kiedy wrzucimy zdjęcie produktowe, on generuje od razu pomysł na to i później może nam wygenerować zdjęcie z tą puszką. Więc jak widzicie, jest to proste. Pamiętajcie tylko, żeby sobie tutaj zapisać, dobra, tutaj mamy cyk.
Pamiętajcie o tym, żeby tutaj kliknąć i zapisać sobie te zmiany. Możecie też wysłać komuś tę aplikację i ją udostępnić. Proszę, mamy zdjęcie produktowe w ten sposób. No może nie jest za piękne, więc tutaj trzeba byłoby coś dostosować, prawda? I napisać, żeby było bardziej na przykład realistyczne, albo żeby te prompty były dłuższe, albo żeby były związane z produktem, który przedstawia, prawda? Albo na przykład dać pole, w którym napiszę, jaki to jest smak, i żeby on dodał jakieś rzeczy czy przedmioty związane z tym smakiem, prawda? Więc no tutaj już nas ogranicza tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia, ale jesteśmy naprawdę w stanie każde pole w tej aplikacji, i tutaj mamy pobierz obraz i od razu mamy pobrane na komputer. Jesteśmy w stanie w tej naszej aplikacji po prostu dodać każde pole i zawsze jak ktoś używa aplikacji, a wiem, no bo testuję aplikację praktycznie każdego dnia i narzędzia AI, to zawsze jest tak, a bo ona to, a bo ona tamto, a nie jest realistyczna, a wychodzi coś takiego. Tutaj możecie bezpośrednio za pomocą Google AI Studio dostosować swoją aplikację i zrobić tak, żeby odpowiadała waszym potrzebom. Moi drodzy, to jest na tyle. Chciałem, żeby to był zwięzły materiał, ale żeby dawał wam naprawdę coś, co sprawi, że będziecie mogli wykorzystać pod siebie, bo pokazywanie wam super przykładów, pięknych rzeczy i w jaki sposób można wykorzystywać to Nano Banana mógłbym, ale po co? Każdy chce wykorzystać pod siebie. Każdy z was ma inne potrzeby, a dzięki właśnie temu zastosowaniu i dzięki stworzeniu własnej aplikacji z Nano Banana jesteście w stanie wykorzystać potencjał. To wszystko. Na dole są linki do AIsfery, na dole są linki do e-booków. E-booki to jest naprawdę inwestycja, bo jest dożywotnia aktualizacja wszystkich moich e-booków. Zresztą tak samo jak z AIsferą, również jest opcja dożywotnia. Do zobaczenia w kolejnym materiale, a na AIsferze tutorial, jak zrobiłem intro i początek tego materiału. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!